Horoskop astrologiczny, księżycowy, kochani, na trzydziestego pierwszego marca. Moi kochani, oczywiście piątek. Moi kochani, dzisiaj trzy słowa. Miłość, bliskość, seks. Tak, te trzy słowa bardzo głośno odezwą się w naszych głowach. Szczególnie dla osób, moi kochani, samotnych spowodują taką tęsknotę za pragnieniami tego, co byśmy chciały, co byśmy chcieli po prostu dostać od życia. A dlaczego? Moi kochani, Wenus w koniunkcji Uranem. Wenus w koniunkcji z Uranem to jest wyjście ze strefy komfortu i poszuki-, poszukiwanie czegoś nowego. To jest poszukiwanie wreszcie tych uczuć, któ-, za którymi tak długo tęsknicie, ponieważ Uran wewnętrznie chce zmienić nasze podejście do życia, moi kochani. Uran to zmiany, Uran to zmianę fundamentów takie, jakie są i wybudowanie czegoś nowego, więc dzisiaj, moi drodzy, będziecie myślały, myśleli nad tym, co zmodyfikować w swojej miłości, co zmodyfikować w swoim partnerstwie, aby było jeszcze lepiej. Pozdrawiam, trzymajcie.